Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zaraz zobaczycie, że nadaję na żywo. Ja mam na imię Mariusz i razem z Agnieszką prowadzimy projekt Odmładzanie na surowo. Dzielimy się tutaj informacjami, które zdobyliśmy w swojej drodze do zdrowia. Dzisiaj podzielimy się informacjami, które w tym momencie zakłócają troszeczkę naszemu zdrowiu, naszemu życiu. Porozmawiamy troszeczkę o wpływach tej sytuacji chińskiego potopu na naszą sytuację na świecie. A dokładnie porozmawiamy dzisiaj o tym i zastanowimy się wspólnie nad tym, dlaczego Bill Gates i bilionerzy, najwięksi bilionerzy na świecie, wykupują na potęgę ziemię uprawną. Nie wiem, czy wiesz o tym, że jest taka sytuacja, że głównie w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko, tam gdzie można, bilionerzy, właściciele największych firm tak zwanej high-tech, czyli firm związanych z najnowszą technologią, firm, które prowadzą różne platformy, firm, które na całym tym zamieszaniu z chińskim potopem zarobiły największe pieniądze, wykupują na potęgę ziemię. Jest to na olbrzymią, bezprecedensową skalę. W tym momencie na świecie ubywa ziemi. Ubywa ziemi, ponieważ jest przenoszona w ręce prywatne. W setkach tysięcy hektarów jest wykupowana i zastanówmy się nad tym, dlaczego tak się dzieje i po co im ta ziemia. Nadaję jednocześnie na Facebooku, na YouTubie, także wybacz, że będę raz zerkał w tą kamerę, raz będę zerkał w tą kamerę, ale zacznijmy od początku. Nie wiem, czy wiesz, ale bilionerzy, czyli najbogatsi ludzie na świecie, od początków chińskiego potopu, czyli od stycznia 2020 roku do dzisiaj, zwiększyli swój majątek o mniej więcej, majątek i swoje zasoby, tak, bo to nie chodzi o tylko pieniądze, zwiększyli swój majątek o 4 do 5 bilionów dolarów. W tym samym czasie, kiedy większa część ludzi na ziemi zubożała, straciła praktycznie wszystko, bilionerzy zwiększyli swój majątek od 4 do 5 bilionów dolarów. To jest tak niesamowite, to są tak niesamowite kwoty. W Stanach Zjednoczonych na to się mówi trillion dollars, ale tak naprawdę to są biliony po polsku. To są olbrzymie pieniądze, które popłynęły strumieniem w kierunku do tych najbogatszych. W rękach 100 największych posiadaczy ziemi w Stanach Zjednoczonych w tym momencie znajduje się aż 33 miliony akrów ziemi. 33 miliony akrów ziemi i w ostatnich 2 latach Zwiększyła się ta liczba aż o 18%. Aż o 18% więcej posiadają ziemi w tym momencie bilionerzy. Dlaczego oni to robią? Co się dzieje? Dlaczego i co oni wiedzą, czego taki normalny zjadacz chleba jak ty nie wie? I gdzie tak naprawdę tkwi szkopuł w tym wszystkim, co się dzieje na świecie? Bill Gates tylko w poprzednim roku zainwestował 690 milionów dolarów w zakup około 500 tysięcy akrów ziemi. 690 milionów dolarów. Po co taka ilość i dlaczego ta ilość ziemi jest mu potrzebna na taką skalę? Ted Turner, czyli jeden z byłych właścicieli giganta telewizyjnego, który co prawda gdzieś tam odsunął się troszeczkę z tej sceny w 2010-2011 roku, posiada najwięcej ziemi w Stanach Zjednoczonych. Mówi się, że posiada powyżej 2 milionów akrów ziemi. O co tutaj chodzi? My tu mówimy o takich ilościach, że ja mam aż dreszcze. Ja kiedy myślę o ziemi, to myślę o hektarze, 2, 5, maksymalnie 10. Ci ludzie nabywają ziemię w setkach tysięcy hektarów. Jeff Bezos, właściciel Amazona, jest na 25. miejscu posiadaczy ziemi w Stanach Zjednoczonych. Jeff Bezos, facet od wysyłek z internetu. Po co mu ta ziemia? Bardzo wysoko na liście znalazł się Mark Zuckerberg, czyli ten, który tutaj nam założył tego Amazona, czy jest twarzą Amazona. I mam do ciebie pytanie. Ile ziemi ty posiadasz? Ile ziemi ty posiadasz i czy ty rozumiesz, co się w tym momencie może dziać, a co może, nie wiem, przemknąć koło twojego nosa? Wróćmy na początek jeszcze do majątku. Znalazłem taką informację, że Jeff Bezos, czyli właściciel Amazona, zwiększył swój majątek o tak olbrzymią kwotę, gigantyczną kwotę, że mógłby wypłacić każdemu ze swoich, uwaga, 876 tysięcy pracowników, czyli ma prawie 900 tysięcy pracowników Jeff Bezos, mógłby każdemu z tych pracowników wypłacić dzisiaj bonus w wysokości, uwaga, mam nadzieję, że siedzisz, 105 tysięcy dolarów, 105 tysięcy dolarów dla każdego z 900 tysięcy pracowników mógłby wypłacić i nadal miałby tyle samo kasy, co przed kryzysem, czyli przed styczniem 2020 roku.
Co tu jest grane? O co tutaj tak naprawdę chodzi? Padają różne głosy. Padają różne głosy, że prawdopodobnie bilionerzy, przejmując w tym momencie pieniądze, używają tych pieniędzy do przejęcia terenów, żeby przeprowadzić kolonizację. Bill Gates jest posądzany o to, że będzie pchał bardzo mocno syntetyczne mięso, o którym rozmawialiśmy już parę tygodni temu. A najwięksi farmerzy świata w tych krajach, w których jeszcze Monsanto nie nakazuje używania ich nasion, martwią się o to, że za moment nie będzie nasion, z których będzie można wyhodować normalne jedzenie, które nie będą przetworzone w GMO. Mam do ciebie pytanie. Ile ziemi posiadasz? Ile dzisiaj ziemi posiadasz? Czy posiadasz jakiś kawałek ziemi? Ja mam taką zasadę, ja mówiłem już o niej wcześniej w zeszłym roku. Kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Jeśli w tym momencie najbogatsi ludzie na świecie zwiększyli ilość swojej ziemi o 18% w przeciągu półtora roku, to co my jeszcze robimy? Czy kupujesz jakąś ziemię w tym momencie? Czy to jest tak, że za moment kolonizacja? Czy to nie jest tak, że za moment paszporty, czyli trudność w poruszaniu się, za moment różnego rodzaju urządzenia, oznaczenia, na podstawie których będzie nas się sprawdzać i na całym świecie zapanuje totalitaryzm? Kto jest właścicielem ziemi na świecie? Ze 2 miesiące temu rozpocząłem temat, który chcę pociągnąć, natomiast ten temat spowodował, że między innymi usunięto nam wczoraj w nocy kanał Suweren w czasach próby. I dlatego przestałem nadawać w tym temacie. Jest to tak zwane prawo naturalne, czyli twoja i moja własność do ziemi, po której chodzimy. Twoja i moja własność do wszystkiego, co zostało nam przekazane przez naszych praprzodków.
Czy pod pretekstem tego całego zamieszania, które w tym momencie się dzieje, za momencik my nie będziemy mogli skorzystać z tego prawa? Czy to nie będzie tak, że za moment będzie nam trudno wyhodować coś, co nie będzie sztuczne? Czy to nie będzie tak, że niedługo nie będzie jak kupić właściwego jedzenia? Czy to nie jest ostatni moment, żeby być może nabyć kawałek ziemi i zacząć ją uprawiać? Bo ja myślę, że coś tu się naprawdę grubego szykuje. Naprawdę grubego. I być może myślisz sobie, Mariusz, ale ja mam emeryturę 600 zł, czy tam 800 zł, nie wiem, ile teraz minimalna ziemia jest, ta emerytura. A ty mówisz tutaj o jakichś zakupach ziemi. A może jakieś komitety zakupowe? A może ludzie dobrej woli? A może ziemia, która leży i może ją trzeba wykorzystać w jakiś sposób i zacząć na niej hodować? Bo mi się wydaje, że pod pretekstem tego wszystkiego, co się w tym momencie dzieje, bilionerzy wiedzą, co trzeba zrobić. I bilionerzy zrobią wszystko, po pierwsze, żeby zgarnąć cały majątek tej ziemi. Oni się bogacą. My biedniejemy, oni się bogacą. Zgarną ziemię, opanują całą produkcję jedzenia i jeszcze będą nam sprzedawać to jedzenie. Tylko wtedy, kiedy uda im się zeskanować w naszym telefonie na początek, a później na naszej skórze coś, co zostanie nam nakazane. I co wtedy zrobimy? Może warto by było zwrócić się w kierunku tego sformułowania, które ja stosuję. Kupuj plotki, sprzedawaj fakty. Myślę, że ziemia jest jakimś elementem w tym momencie na świecie, który prawdopodobnie jest jednym z najważniejszych punktów inwestycyjnych, które można by było wykorzystać. Myślę, że warto. My między innymi dlatego jesteśmy tutaj na Kostaryce, ponieważ chcemy tutaj przygotować sobie jedzenie, które wyrośnie po prostu dzięki naszej pracy. I nie będziemy wtedy zależni od tego, co przygotowali nam bilionerzy, którzy, jak widać, przed niczym się nie cofną. Bardzo ciekawy wątek moim zdaniem, do oczywiście rozwinięcia, do poczytania, do poszukania i może rozejrzenia się. Może coś jest na wsi do kupienia, gdzie możesz zorganizować sobie swoje życie samowystarczalnie, zanim wszystko zostanie wykupione. To tyle na tą chwilę. Mam nadzieję, że się przygotujesz. Wielki reset trwa. Do zobaczenia na następnym spotkaniu. Pa, pa, pa.